Witam serdecznie, witam władzę, witam maturzystów i moich pomocników, studentów. Bardzo proszę, tutaj będzie przód, także zapraszam serdecznie w pary przede mną się ustawić. Czyli pierwsze ustawienie to będzie para za parą.
My jesteśmy w pracy. My też. Już 15, tak jakby po.
Raz, dwa, krótsze. Panie zaczynają nogą prawą. Wszystkie panie są po prawej stronie. Tutaj rozumiem, że są pary. Dobrze. I następnie panowie dostawiają nogę do nogi i robią ukłon. Tylko głową. Panie w prawą stronę krok, czyli też moją. Skrzyżnie noga lewa i ukłon, lekkie dygnięcie. Ten krok, ten ukłon będziemy robić w dwóch taktach, czyli jest raz, dwa, trzy w stronę moją i dwa, dwa, trzy ukłon. Następnie będzie trzymanie drugie, kiedy będziemy robić tunel.
Jeszcze ostatnia sprawa, tak oczywiście, bo zapomniałam o patronacie medialnym, którym bardzo dziękujemy. Jest to Telewizja Gdańsk i Radio Koszalin. Dziękujemy również władzom miasta za udostępnienie miejsca, bo myślę, że właśnie w takim miejscu takie spotkanie i taki taniec powinny się odbyć jak najbardziej. Także teraz już naprawdę zaczynamy.
Zapraszam pierwszą studentkę w moją stronę. Tworzymy piękne koło. Para w lewo i para w prawo. Para w lewo i para w prawo. Może jeszcze bardziej w prawo, pierwsza para, po prawej. O właśnie. Zaczniemy od początku. Nasza muzyka trwa dalej.
W przejściu pod spodem trzymanie drugie, ochraniamy partnerkę. Idziemy do samego końca, do barierek, pierwsza para. I wchodzimy para za parą, czyli ta tak zwaną zakładkę. Pierwsza para prowadzi, para po stronie urzędu wchodzi za nią, bo będziemy przygotowywać się do następnej figury, która będzie się nazywała tunel, bądź także most, gdzie pierwsza para będzie przechodziła środkiem do tyłu. Jeszcze do przodu zapraszam aż do mnie. Muszą wszystkie pary zmieścić się w jednej linii. Do samego przodu. Kamerzystów zapraszam też tutaj bliżej. Pierwsza para chowa się do środka, reszta ręce w górę skos. Zapraszam w górę skos i przechodzimy do tyłu. Pięknie. Para, która zakończy przejście pod mostem, wraca do pozycji wyjściowej. Widzę, że maturzyści już przygotowani do balu. Pięknie nam to wychodzi. Zapraszam czwórkami na środek. Czekamy na ostatnie pary. Stajemy przodem do siebie. Wszyscy będą robili na mój znak. Krok w moją stronę i ukłon. Uwaga. 2, 2, start. Krok, 2, 3, ukłon, 2, 3. Dziękuję bardzo. Brawa dla wszystkich tańczących. Brawa.
Pani, serdecznie Wam dziękuję. Powiem Wam, jaka jest sprawiedliwość czasami dziejowa, jak to się dzieje. Przed chwilką pan prorektor Sucharski powiedział, że nie załapał się na Poloneza, zachorował na swoją studniówkę i teraz miał okazję pierwszy raz studniówkowego Poloneza zatańczyć. Brawo!
Pogadajcie ze sobą, nie rozchodźcie się, może kogoś poznacie. Zapytajcie się naszych studentów, jak to na maturze było, oni już to mają za sobą. Jest to do przeżycia. Życzymy wam przede wszystkim dobrych wyborów, żebyście wybrali takie studia i taki zawód, który was będzie interesował. Trzymajcie się!
W imieniu pana prezydenta chciałbym serdecznie podziękować organizatorom Akademii Pomorskiej, Wydziałowi Muzyki, który zorganizował to spotkanie tego zbiorowego Poloneza. Ja myślę, że my musimy w ogóle więcej organizować takich wspólnych imprez integrujących naszych mieszkańców, integrujących młodzież. Właśnie taki taniec bardzo fajnie nas zintegrował. Bardzo dziękuję panu rektorowi i maturzystom. Dziękuję bardzo.